Obserwować. Dodatkowo widzimy cały czas e, działanie strony niemieckiej, która przerzuca tych nielegalnych migrantów z powrotem na stronę polską. Natomiast próżno liczyć na działania symetryczne ze strony władz polskich. I tutaj widać, że jest to pewna służalczość Donalda Tuska i jego zaplecza, co zresztą można wywnioskować z wypowiedzi Olafa Scholza w ostatniej e, kampanii
To jest pewne, bo skoro przybywają tutaj bez dokumentów i my musimy się domyślać, kto to jest i ile mają lat ci, ci, ci ludzie z Gwinei, młodzi ludzie, ale też nie wiemy, czy młodzi ludzie, bo nie wiemy, czy oni rzeczywiście mają siedemnaście lat, czy są starsi, to po pierwsze. A po drugie, no ja mam wrażenie, że zaczyna się upychanie nielegalnych migrantów w Polsce. Szuka się placówek, placówki opiekuńczo-wychowawczej, za chwilę będzie poszukiwanie jakichś wolnych, jakichś pustostanów, nie wiem, jakichś hoteli i tak dalej, i tak dalej. Co pan sądzi na ten temat?
Ja mam generalnie wrażenie, że państwo pod rządami Donalda Tuska abdykowało w sprawie nielegalnej migracji. I to z kilku powodów. Z jednej strony pakt migracyjny jest regularnie w tej chwili wdrażany na terenie Rzeczypospolitej Polskiej. Granica polska ze strony zachodniej oraz południowej w żaden sposób nie jest. Głośno było chociażby o takiej gminie jak gmina Poręba, gdzie przy jednym z zakładów karnych ma zostać wybudowany specjalny ośrodek do przyjęcia, przyjęcia nielegalnych migrantów. Myślę, że w tej sprawie, no cóż, cóż można więcej powiedzieć, no tu jest całkowity brak zaangażowania państwa, państwa polskiego, bo myślę, że muszą zadbać o, o, o polskie bezpieczeństwo. Boję się, że, że nie będą zdolni to uczynić.
Pan poseł już o tym wspomniał, co prawda, natomiast ja chcę dopytać, czy, czy nie jest tak, że y, sytuacja jest w tej chwili taka i zagrożenie bezpieczeństwa obywateli Rzeczypospolitej Polskiej z zachodniej strony e, paradoksalnie jest.
Że nie są w stanie tego, tego zrealizować i tego wykonać. To jest wręcz niebywałe, naprawdę niebywałe.
Panie, panie pośle, bo y, sytuacja jest taka, że nawet jeżeli, jeżeli koalicja trzynastego grudnia z Donaldem Tuskiem na czele, politycy Platformy Obywatelskiej i cały ten rząd zgodzili się na to, żeby przyjmować do Polski nielegalnych migrantów, to się okazuje, że instytucje państwowe są do tego nieprzygotowane. Bo ja się pytam, kto wpadł na pomysł, żeby e, nielegalnych migrantów, którzy nie mają zweryfikowanego do końca wieku,
Bułka Countryside Let's Barbecue tylko czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a węgiel drzewny Fire and Flame dwa i pół kilograma sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Super ceny Aldi. O, w tym tygodniu przy zakupach Minimum osiemdziesiąt złotych, szynka Krakus tylko dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch opakowań. Kawa mielona Dallmayr tylko dwadzieścia dwa siedemdziesiąt dziewięć za pół kilograma przy zakupie dwóch opakowań. No i polskie pomidory malinowe aż pięćdziesiąt trzy procent taniej. Takie ceny to ja lubię.
Marzy Ci się komfortowy hotel w najlepszej cenie, ale wciąż szukasz wyjątkowej okazji? Na travelist kropka p l usuwamy marę i gwarantujemy najlepsze ceny hoteli. Travelist kropka p l. Hotel, o jakich marzysz, w cenach, o jakich marzysz.
Masz swoją firmę? Oszczędzaj i kontroluj koszty z Play. Przenieś firmę do Play i wybierz najtaniej dla firm. Abonament bez limitów, a w nim rozmowy, S M S i internet pięć G bez limitu tylko za pięćdziesiąt złotych netto miesięcznie.
Wiem, czego Polacy mogą chcieć od banku.
Dlaczego?
Każdy czegoś innego. Ale przede wszystkim, żeby święty spokój był.
A jak potrzebuję banku na już? Na już.
Na szopkę.
Albo idziesz do banku.
Ponad dwanaście milionów klientów ma najwięcej placówek, superfunkcjonalną aplikację IKO, spokój i wygodę. P K O, Twój bank polski.
Dobrze, dobrze! Jedziemy z nimi!
Dawaj, panowie, ostatni, jedziemy!
Nie, to bym noża wystawił.
Do słów tej Polki odniosło się Ministerstwo Spraw Zagranicznych, jednak nie odniósł się sam minister spraw zagranicznych. Został wysłany do dziennikarzy rzecznik prasowy. Posłuchajmy, co miał do powiedzenia.
Sześcioro na początek, a później siedem osób zgłosiło się do, do autokaru z tych, które prosiły nas o umożliwienie ewakuacji. Wśród nich znalazła się pani, która ma, jest rezydentką, ona mieszka w Iranie, ona ma obywatelstwie, obywatelstwo irańskie. Z racji tego no, formalnie jej bezpłatna ewakuacja nie przysługuje, natomiast powtarzam, nie zostawiamy nikogo i zasada jest taka, że osoba, która jest zagrożona, zostaje przewieziona w miejsce bezpieczne. Ta pani bezpłatnie została przewieziona przez uruchomione przez naszych dyplomatów przejście z Azerbejdżanem i w Baku odlot odbywał się normalnym samolotem rejsowym. Nasi dyplomaci pomogli tej pani kupić bilet. No, wcześniej, jako że to była grupa, opłaciliśmy od każdej osoby przejście graniczne. Natomiast no, wykupiła własny bilet i przyleciała do, do kraju.
Ale zaznaczmy, że ta kobieta jest również obywatelką Polski, więc to był Polak, który był